Hej, dzisiaj Wybredna Maruda przybywa do Was z pogadanką na temat książki, której pewnie już macie po dziurki w nosie, bo Wam wyskakuje z lodówki, ale teraz przyciągnęłam Waszą uwagę i buduję napięcie. Ale ja chciałabym Wam opowiedzieć o niej z perspektywy osoby, na którą hype na jakąś książkę działa bardzo negatywnie. I zawsze, jeżeli jakaś książka jest wychwalana w mediach, to mi ta książka się nie podoba. Do dzisiaj. <laughs> Tego samego obawiałam się po Daisy Jones and the Six. Warto zaznaczyć, że ja początkowo w ogóle nie zamierzałam się za tę książkę zabierać i mimo że ludzie dużo o niej mówili, to stwierdziłam, że nie jest to coś dla mnie, bo mamy tutaj biografię zespołu, który nigdy nie istniał, więc to nawet nie jest jakiś Queen, jakiś Freddie Mercury, to dla nich może bym przeczytała. Tymczasem to jest jakiś fikcyjny zespół, więc po kiego mam się dowiadywać ciekawostek na temat ich życia i czytać wywiady z nimi? Po co? Autorka tej książki, którą możecie znać na przykład z Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Nie czytałam tej książki, ale już słyszałam, że to jest dość podobny zamysł, ponieważ autorka robi coś nietypowego i wymyśla fikcyjną kobietę, która pełni rolę pewnego rodzaju dziennikarki, która jest naszą narratorką i która zbiera fragmenty dotyczące twórczości pewnego zespołu, właśnie Daisy Jones and the Six, fikcyjnego zespołu, który nigdy nie istniał, i przeprowadza z nimi wywiady, również fikcyjne, no bo to wszystko jest wymysłem Taylor. Więc czytamy fikcyjną biografię fikcyjnego zespołu, która jest tą książką, ale autorką nie jest Taylor, <laughs> tylko fikcyjny człowiek. <laughs> To jest incepcja. Ale muszę powiedzieć, że to jest właśnie to coś, co mnie urzekło i jeszcze nabrałam przez to chęci, żeby sięgnąć po Mężów Evelyn Hugo, ponieważ ja, jeżeli mnie znacie, wiecie, że ja uwielbiam oryginalność w książkach, jakieś nowe podejście do tematu, nowy format zapisu na przykład, nowy motyw, wątek, którego nigdy nikt nie poruszał. To jest coś, co ja bardzo sobie cenię, jeżeli chodzi o literaturę. I tu autorka zrobiła coś wyjątkowego, za co ja ją chcę bardzo pochwalić, bo ta książka to jest dosłownie zapis wywiadów, wypowiedzi poszczególnych członków zespołu, ich rodzin, jakichś menadżerów, jakichś przypadkowych przechodniów, którzy coś tam mieli z nimi wspólnego. Więc autorka stworzyła 50 różnych postaci, z których każda jest inna. I to jest wyjątkowe, bo wiecie, często mamy książki, gdzie mamy trzech bohaterów, każdy prowadzi narrację ze swojej perspektywy, tylko że na przykład tę książkę napisały trzy osoby, trzech autorów i każda wypowiada się niejako w swoim imieniu. Tymczasem tu mamy jedną autorkę i nie ma czegoś takiego, że jest jakaś niekonsekwencja w tworzeniu charakteru, osobowości tej postaci. My wiemy, że Ta osoba przeżyła to i to, ma taki i taki charakter, takie i takie plany na przyszłość, motywację, w taki sposób patrzy na świat i my już się domyślamy, jak ona może na daną sytuację zareagować, bo to jest w jej stylu. Tymczasem wiemy, że ta druga osoba zareaguje zupełnie inaczej. I autorka nie robi czegoś takiego, że nagle zmienia charakter postaci tylko dlatego, żeby móc popchnąć dalej fabułę. To się wszystko trzyma tej przysłowiowej kupy. I to moim zdaniem nie jest łatwe, żeby wcielić się, wiecie, rozdwojenie jaźni, <laughs> żeby wcielić się w mnóstwo różnych postaci i umieć przyjąć ich sposób patrzenia na życie. Więc to wszystko jest bardzo realistyczne. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę, to właśnie ja chyba nic nie powiedziałam jeszcze o fabule. To są lata 60., 70., 80., USA, Los Angeles i właśnie historia zespołu, tego jak się poznali, taki... To jest typowe sex, drugs and rock and roll. Jest mnóstwo narkotyków, alkoholu, groupies, gdzieś tam jakieś przekleństwa. Historia tego, jak w tamtych czasach funkcjonowały zespoły, trochę opowieści o tym, jak pisali piosenki, jak tworzyli zdjęcie na płytę, jakie mieli między sobą, kto się z kim dogadywał, kto nie. Jak na przykład działalność w tym zespole wpłynęła na ich życie prywatne, jak reagowały na to ich rodziny. I co się z tym wiąże, tu nie ma jakiejś wyjątkowej akcji, która, wiecie, że pościgi, strzelanki, coś. To są po prostu wypowiedzi ludzi i bardziej tutaj się liczą relacje międzyludzkie niż sama akcja. Mamy za to właśnie te niesamowicie realistyczne charaktery, różne podejścia na przykład do uzależnień, do macierzyństwa, do małżeństwa, do założenia rodziny, ale żaden z tych sposobów nie jest przedstawiony jako zły, jako niewłaściwy, tylko jako, że jest, że tak jest w życiu, że ludzie też podejmują różne decyzje, czasem ich żałują, czasem nie. Czasem nie rozumiemy decyzji, którą podjął nasz sąsiad, nasza siostra, ale tak jest w życiu i tak jest też w tej książce. I zazwyczaj też, jeżeli w powieściach mamy narrację pierwszoosobową lub trzecioosobową, to patrzymy na świat z perspektywy danego bohatera, jest nam to narzucone. Tymczasem tu, dzięki temu, że jest to zapisane w formie wywiadu, to bardzo często zdarzają się takie momenty, kiedy opisywana jest jedna sytuacja z różnych perspektyw i okazuje się, że każdy zapamiętał ją inaczej. I to nam, jako czytelnikowi, daje pole do popisu, <laughs> pole do interpretacji. Do tego, że możemy się zastanawiać, czy na przykład któraś z tych postaci kłamie i dlaczego to robi, czy może po prostu zapomniała po latach tę sytuację, czy może ma taki charakter, że jej charakter nie dopuszcza do tej konkretnej interpretacji, że tak mogłoby być, nie, na pewno tak nie było. Jakieś wyparcie tu wchodzi. I to jest fantastyczne, że autorka nic nam nie narzuca, I nie narzuca nam poglądów jednej postaci, nie narzuca nam swoich poglądów, a my możemy stanąć po czyjejś stronie, jednocześnie zdając sobie sprawę, że żadna z tych postaci nie jest biała i nie jest całkowicie dobra, tylko każdy ma coś, jak to się mówi, no, że coś ukrywa. Jak mówiłam, jeżeli chodzi o fabułę, skupiamy się na tej muzyce i myślę, że to jest książka, która będzie dobra dla wszystkich tych, którzy lubią zaglądać w życie gwiazd i celebrytów. Może nie brzmi to dobrze, ale wiecie, dla tych, którzy lubią czytać te różne biografie i autobiografie i Queeny i Amy Winehouse i Janis Joplin, to są, myślę, dwie akurat postacie, które bardzo mogą się kojarzyć z Daisy Jones. Dla tych, którzy lubią oglądać te różnego rodzaju dokumenty, na przykład z tras koncertowych zespołu, czy te Miss Americana o Taylor Swift. I ogólnie dla tych, których przyciągają muzycy niezależni, tacy, którzy muszą walczyć o taką muzykę, jaką chcą robić i o tym, jak właśnie media i rynek muzyczny wpływają na zmiany w tych artystach, czasem negatywnie, bardzo często negatywnie. To jest też coś w stylu, powiedzmy, Narodzin Gwiazdy, chociaż może troszeczkę mniej dramatyczne. To jest ta tematyka z cudownymi postaciami, z cudownymi charakterami. Co do tej samej narracji, ja jeszcze zastanawiam się, jak to zostanie przedstawione na ekranie, ponieważ tak, ma powstać miniserial, jeżeli się nie mylę, z Samem Claflinem. I właśnie jestem ciekawa, jak ta narracja zostanie przedstawiona, bo jeżeli będzie to pokazane jako wywiad, tak jak jest to tu przeprowadzone, jako taki dokument, wywiad z członkami zespołu, to obawiam się, że może być to nudne, że widz jako osoba, która nie zna tego zespołu, w ogóle nie będzie się mogła zżyć z tą historią. Natomiast jeżeli pójdą w taki film fabularny o zespole, właśnie a la Narodziny Gwiazdy, to tu się niespecjalnie coś dzieje, żeby to pokazywać i budować napięcie i zaangażować widza w tą historię, a jednocześnie zostanie ona tym samym obdarta z tego, co tu jest najciekawsze, z tej oryginalności, która właśnie wiąże się z formą zapisu tej książki. Jest też mały plot twist, też on wybrzmi, wydaje mi się, tylko w tym wypadku, znaczy da się to poprowadzić inaczej, widzę to, ale nie wiem, nie mogę sobie na razie wyobrazić, jak ten serial zostanie zrealizowany, jestem tego bardzo ciekawa. Jeżeli moje wrażenia jakoś Was zainteresowały, to ja mogę Was zaprosić na wybrednamaruda.pl, bo napisałam tam tekst o tej książce, tylko tak powiedzmy bardziej po polsku, bo tutaj tak spontanicznie rzucam, a tam mogłam się jednak zastanowić, poprawić błędy językowe. Ja jestem też ciekawa, czy czytaliście tę książkę, jak Wam się podobała, czy może ten hype jednak Was przerósł i nie jest to historia dla Was i nie zamierzacie w ogóle się za to zabierać. Wrzucę Wam też taką fajną grafiką na Instagramie, która myślę, że jest dobrym podsumowaniem tej książki i tej recenzji, więc w sumie po jakiego grzyba to oglądacie, jak moglibyście tylko zobaczyć grafikę na Instagramie, ale cicho! Także szczerze, Ja mogę Was już zapewnić, że to jest jedna z książek, która znajdzie się w topce książek tego roku. Jakby rzadko kiedy to mówię, nie? Ale mam już takie dwie książki, które w tym roku przeczytałam, które są genialne i się w tej topce znajdą z jakiegoś powodu wyjątkowe. I właśnie taką wyjątkową książką dla mojego serduszka będzie Daisy Jones. Wypisałam już sobie kilka cytatów, jakby ja rzadko zaznaczam, a tutaj kilka cytatów już wypisałam, będą w moim art journalu, także zapraszam Was do śledzenia Facebooka, Instagrama, YouTube'a i bloga, żeby ze wszystkim być na bieżąco, wiedzieć, co tam kiedy wrzucam. I do zobaczenia! Pa! A w ogóle tak w temacie tego hype'u na książkę i tego, że wszyscy to teraz recenzują, to chciałam tutaj się wytłumaczyć, że <laughs> ta recenzja nie powstała we współpracy z wydawnictwem. Nikt mi za to nie zapłacił. Robię to z własnego dobrego serduszka, ponieważ pokochałam tę książkę i chcę Wam ją wcisnąć i dlatego to robię i tak, nikt o tym nie wie. <laughs> Nie wiem, po co to mówię.